Dobry wieczór, słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie z, ze statku, kurde, jesteśmy w okolicach Belgii. E, druga liga, słuchajcie, wchodzi w, w decydującą fazę, jeśli chodzi o spotkania e, <laughs> drużyn, które mają awansować, spaść i którymi ma się prawdopodobnie nic nie wydarzyć. E, Polonia Warszawa. Polonia Warszawa, słuchajcie, będzie w, w sobotę o godzinie siedemnastej rozgrywała swój mecz z Hutnikiem Kraków. I taką powiem ciekawostkę, z tego pamiętam z czasów lat dziewięćdziesiątych, kiedy w dziewięćdziesiątym szóstym roku warszawska Legia grała z Widzewem o Mistrzostwo Polski, w którym przegrała na Łazienkowskiej jeden do dwóch. W tymże samym sezonie Hutnik Kraków zajął trzecie miejsce i w związku z tym, z tego co pamiętam, albo w eliminacjach, albo chyba we wrześniu w pierwszej rundzie, e, e, w pierwszej rundzie Pucharu UEFA grali z A S Monaco. I w tymże A S Monaco grał e, Thierry Henry i David Trezeguet. Więc Hutnik Kraków też miał fajne kiedyś przejścia, jeśli chodzi o eliminacyjne mecze. Niemniej w tej chwili boryka się w drugiej lidze i raczej gra o utrzymanie niż o, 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 o awans, jeśli chodzi o pierwszą ligę. W ostatnich spotkaniach u siebie wygrali z Zagłębiem Lubin jeden do zera, zremisowali z Kotwicą Kołobrzeg w Kołobrzegu zero do zera i przegrali u siebie z Radunią Stężyca jeden do trzech. Natomiast Polonia Warszawa w ostatnią niedzielę zagrała z Wisłą Puławy na wyjeździe i wygrała mecz dwa do zera. Mecz był, zdaje się, transmitowany przez T V P, więc większość kibiców Polonii miała szansę ten mecz zobaczyć. Niestety ja nie, bo byłem w drodze. W każdym razie, w każdym razie o siedemnastej. I co w związku z tym? Warszawska, bo o tym meczu chyba sobie nie mówiłem, wygrała po bramkach Bajduria i Fadeckiego dwa do zera. Chyba mecz był tak naprawdę był troszeczkę bez historii. Tam zdaje się jeszcze była czerwona kartka jednego z piłkarzy e, Wisły Puław i e, ten mecz, zresztą bardzo ważny mecz, notabene, bo byli, byli jak nie patrzeć sąsiadami w tabeli. Więc Wisła Puława, Wisła Puławy troszeczkę skomplikowała sobie e, m, szansę w, o awans do, ym, do playoffów. Polonia na razie jest na trzecim miejscu e, z jedenastoma zwycięstwami i czterema porażkami. Wisła Puławy odwrotnie i, i zobaczymy, jak to będzie miało w sobotę. W każdym razie, jeśli chodzi o sobotę, będzie wiele ciekawych spotkań. Między, między innymi, słuchajcie, co tu było, co tu było, co tu było? K K S Kalisz podejmuje Stomil Olsztyn, chyba mecz kolejki jak dla mnie, oraz Kotwica Kołobrzeg będzie rozgrywała swój mecz z Radonią Stężyca. Także y, powiem Wam szczerze, że nigdy tak się specjalnie nie y, fascynowałem meczami e, pier- drugiej ligi. E, <laughs> chyba to jest pierwszy sezon, kiedy tak naprawdę to śledzę. W każdym razie dla zainteresowanych o godzinie osiemnastej e, w piątek, czyli jutro, T V P Sport pokaże mecz K K S Kalisz ze Stomilem Olsztyn. Wiadomo, K K S Kalisz to jest drużyna, która przyciąga aktualnie e, największe zainteresowanie ze względu na ich mecz półfinałowy Pucharu Polski, który odbędzie się z Legią Warszawa. A oni ten meczyk rozegrają, momencik, czwartego kwietnia o godzinie dwudziestej trzydzieści i transmisję przeprowadzi Polsat Sport. Trzymamy kciuki e, za jednych i za drugich. E, gdyby wygrał Kalisz, mi się wydaje, że Puchar Polski byłby znacznie, e, znacznie ciekawszy. W drugim półfinale będzie grało e, Raków Częstochowa z... Kurczę, momencik. Z, z Górnikiem Łęczna. Ten mecz dzień później również o dwudziestej trzydzieści i również transmisja Polsat Sport. W każdym razie, w każdym razie chodzi o K K S Kalisz. E, no, ciekawa ekipa. Miejmy nadzieję, że awansują do finału. Na finał Pucharu Polski raczej na Stadion Narodowy się przejdę. O ile oczywiście stadion będzie, o ile oczywiście mecz będzie na Stadionie Narodowym, bo były pogłoski, że podobno ma się nie odbyć. Nie wiem, muszę to sprawdzić swoją drogą. Dobra, wracamy do drugiej ligi. Więc jeśli chodzi o tabelę drugiej ligi, to Polonia Warszawa w tym momencie zajmuje trzecie miejsce i traci trzy oczka, z tego co kojarzę, już, już, już traci, tak, trzy oczka do Kotwicy Kołobrzeg i mają tyle samo punktów co K K S Kalisz, z tym, że K K S Kalisz ma jeden mecz zaległy. To jest ten legendarny mecz zaległy, który zawsze w, w, jest zamieniony automatycznie na trzy punkty, a wcale tak nie musi być. Mm, dobra, dobra, dzisiaj króciutko. Jutro postaram się w ogóle zacząć w ogóle cokolwiek mówić o Ursusie Warszawa, bo ta drużyna, nie wiem czy wiecie, jest naprawdę bardzo szczerze zagrożona spadkiem do czwartej ligi, czyli w tak zwany piłkarski niebyt. No i miejmy nadzieję, że to się nie wydarzy. Oni wygrali tylko jeden mecz w tym sezonie, chyba na dwadzieścia jeden rozegranych, czy tam na dwadzieścia dwa i, i mają chyba dwanaście spotkań do roze-, dwanaście, dwanaście spotkań chyba jeszcze do rozegrania. E, tych punktów nie potrzebują aż tak bardzo dużo, ale potrzebują jakichkolwiek. A tam zdaje się Ursus, e, oprócz ostatniego meczu, nie pamiętam nawet z kim, chyba gdzieś zremisowali jeden jeden czy zero zero. E, oni po prostu nie wygrywają, więc e, ci wszyscy kibice warszawscy, którzy kibicujecie Polonii, e, fajnie by było, gdybyście się też wybrali czasami na Ursus podopingować e, traktorki. Ja wolę mówić niedźwiadki z racji nazwy, bo jest naprawdę źle. Jest naprawdę źle, a nie chciałbym, żeby kolejna warszawska drużyna znalazła się w piłkarskim niebycie. Pozostaje tylko naprawdę Ursus, pozostaje Polonia, no i Legia, wiadomo, w Ekstraklasie. Ale o, że o Legii mówią wszyscy, to ja nawet nie będę próbował się tam specjalnie. Poza tym, że ten teraz mnie ten temat w ogóle nie interesuje, dopóki pan prezes pozostaje na stanowisku pana prezesa. Dla mnie to jest paranoja, co tam się odstawia. Dobra. Dzisiaj króciutko. Jutro, jutro postaram się jeszcze ewentualnie coś zrobić z tym Ursusem Warszawa i też za kilka dni pogadam sobie o naszej reprezentacji, bo to, co się odstawia w naszej reprezentacji, jeśli chodzi o aferę premiową, jeśli chodzi o satysfakcję wyników sportowych, satysfakcję samej gry zawodników, Nie jest dobrze i uważam, że wcale nie będzie lepiej. Uważam, że ta reprezentacja, którą mamy teraz, ma... Dobra, o tym pogadam sobie kiedy indziej. Słuchajcie, życzę Wam wszystkich kolorowych snów, bo to już jest dwudziesta druga pięćdziesiąt dwa i, i, i będzie pogadanka o meczu Polonii. W sobotę już regularnie będę dawał właśnie po samych spotkaniach. Będę omawiał e, poszczególnych zawodników i to, co się działo na boisku. Tyle, ile sam będę wiedział z mediów. Dobra, to życzę wszystkim kolorowych snów. Trzymajcie się i cześć.